I had a feeling you'd be a useful addition from the moment Jamie brought you to us. Good work obtaining those notes.
Łyk.
I'm not sure who else I could have trusted to get them. Enrica will no doubt find them very useful for her work, which is of course at the core of what the J B A is doing. I'm sure she'll have more to say to you about it once we're back in New York. Just be careful, Fisher. I need her happy and productive, at least for now.
Witam po raz drugi w kwaterze J B A, mojej ulubionej części szpiegowania kwatery J B A. Jest to misja szósta gry Splinter Cell Double Agent. Po raz drugi będziemy robili e, szpiegowanie za plecami osób, które myślą, że jesteśmy ich sprzymierzeńcami. Mam nadzieję, że tym razem mi gra nie wywinie. I tym razem gra mi nie wywinie numeru z oceną. Nie zarejestruję wczytanej tej. Nieważne. Po raz kolejny mamy wskazówki dotyczące e, działań w kwaterze J B A, czyli że wszystkie cele są opcjonalne. E, że mamy ograniczony czas, że musimy wrócić do miejsca, gdzie powierzone nam zostało pierwsze zadanie, że zastrzeżone miejsca są chronione przez różnego rodzaju zabezpieczenia. No i że nikt nas nie może widzieć. Najpierw mała cutscenka.
About time, Sam.
You're taking a hell of a chance coming out here now.
It was necessary. Your implant's fuzzed and this intel can't wait. We found the Rublev, and Masood ibn Yusuf's men are training on it. Now throw in the fact that what you stole in Shanghai was red mercury.
Should I just roll a grenade under the conference table?
I wish you could, but if you take out Emil, we risk losing Masood and Takfir, and we need to get all of them at once.
Huh, too bad.
You're telling me. Your pal Emil has a nuke starter kit. His buddy Masood will use that tanker to deliver it, and we have to wait until we have all the pieces of the puzzle.
He's not my pal.
Glad to hear that, because I was starting to feel unloved. I need you to break into his office and get the specs on what he's doing. I'll contact you as soon as I can.
That works.
I will. I'm not going to leave you out here on your own.
Mam taką nadzieję. A więc zaczynamy. Przeglądamy cele. Jak na razie tylko od N S A. Hmm, nic się nie pojawiło innego? Na razie są tylko cele dotyczące profilów. Czyli przeszukać kwatery w poszukiwaniu informacji personalnych, profesjonalne informacje znaleźć, jedną już znaleźliśmy, jeszcze dwie. Um, i nagrać nowy, nowy ten bajer, bo z Szanghaju wnieśliśmy mikrofon, więc teraz będziemy nagrywać próbki głosów. W sumie wystarczy nam tylko jeden, no próbka, próbka Emila, żeby dostać się wszędzie. Ale cóż, jak chcą wszystkie. E, zacznijmy od tego, że ja nic nie widzę, bo jest zajebiście ciemno. Ja jestem absolutnie poważny w tym momencie. Dobra, już widzę. Niestety na zabawy w J B A nie dostajemy.
What are you doing there, swatting flies?
Well, if I don't practice, I'll get rusty.
Dobra.
Do you think those dance moves will help you
Spójrzmy jeszcze raz w cele, czy nie pojawiły się nowe. No, są. Czyli przeskanować, e, plany w sejfie Emila. Nagrać, e, jeden z głosów, to zrobimy z Emilem. E, ukończyć, e, e, kurs, co już robiliśmy wcześniej, poćwiczyć na strzelnicy. Te cele pojawiają się zawsze po to, żeby podwyższyć, żebyśmy mogli podwyższyć sobie, e, zaufanie J B A. Jak widać, e, niezeskanowanie planów poskutkuje spadkiem zaufania z N S A o połowę. A jest to zadanie z gwiazdką, więc będziemy je musieli wykonać. Znaczy nie musimy, ale wykonamy. Żeby dostać nowy gadżet.
against a gun?
Just don't get it.
There you are.
O, idziemy do Erniki.
Normally I don't have to look this hard for a man.
So,
Forget it. Come on, there are some mines I need you to assemble.
Ta. To będzie główne zadanie, które musimy wykonać, do którego będziemy musieli wrócić.
Oh, before I forget, Snigoski, you know the pilot, he didn't make it. If you could get his body out of the infirmary and down to the furnace room before he gets right, I'd really appreciate it.
piece of cake.
If you get a chance, that would be great.
Ta. Dwa zadania otrzymaliśmy od Enriki, z czego jedno główne, do którego trzeba będzie wrócić na koniec tej misji.
What really matters is doing the mine assembly. Emil needs them for a trip to Kinshasa he's got coming up. If you could take care of it, it would be a real lifesaver.
Your faith in me is touching.
Thanks.
Czemu on po schodach schodzi tak powoli? Boi się wysokości? Boi się stopni?
I need to run. Emil wants to see me in his office, but I'll be back as soon as I can.
I'll do my best.
I'm sure you'll do great.
Dobra, gra się zapisała. Zmywamy się, żeby dostać zieloną kropkę. Wyciągamy mikrofon.
Villa Blanca.
I mamy pół próbki głosu Enrique.
Enrique.
Emil, I was just headed up to your office.
No need. How are the mines coming along?
I gotowe.
Fisher's finishing them off now.
I hope he's got a steady hand.
Me too.
I gotowe.
But that's not what I wanted to talk to you about. Are you sure we need to test the bomb in
A więc mamy już dwie próbki głosów. Spójrzmy na cele. Proszę bardzo, dwie próbki. Jedna wystarczyła nam próbka Emila, żeby dostać się wszędzie, bo on jako boss ma dostęp wszędzie. Najpierw wypełnimy zadanie pod tytułem złożyć miny yy, no, na misję w Kinshasie. Niesławnej Kinshasie. To również jest z gwiazdką, więc trzeba to wykonać. To jest zbyt prosta, zręcznościowa zabawa.
Cozumel like this?
Absolutely. We need to send a message to the world.
Nie będziemy na nią marnować czasu.
But we can test the detonator without killing all of those people.
We'll be killing a lot more later.
Trzeba po prostu dbać o to, żeby...
Trust me, that sacrifice is a necessary one.
Mm, down...
And if that bomb does not go off, I'm going to be looking for someone to take their place.
No. A. Zapomniałem, scrollem trzeba. Jakby się nie chciała spuszczać, to znaczy, że trzeba scrolla użyć.
You understand me?
Yes, Emil.
Good girl. I'll talk to you later.
Leć, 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 leć.
Damn it. I'm going to have to keep
Spoglądamy na ten widok z góry. O, żeby przyspieszyć całą animację, należy najlepiej wyjść z tego ekranu. Wtedy cała animacja ulegnie przyspieszeniu. Ups. Zwykle co ja lubię robić, grając normalnie, bez nagrywania, to zapisywać po każdym, po każdej złożonej minie. W ten sposób w razie niepowodzenia wystarczy wcisnąć F osiem, czy tam, nie, F dziewięć wczytanie i wracamy do czystego konta i mamy przy okazji czas zaoszczędzony.
Ale to jest wideoporadnik, trzeba wykaza- wykazać się profesjonalizmem. A to nie jest jakoś specjalnie trudna zabawa. No. Moss. Carso ma nazwisko. Samo podawanie nazwiska nie wystarczy, żeby nagrać próbkę głosu, więc nie ma po co się fatygować. Zwłaszcza, że mamy już próbkę Emila. Nagrywanie wszystkich próbek jest dla osób, które lubią mieć totalne sto procent w grach. Widać, mamy jeszcze siedem min, a trzy musimy złożyć, więc musimy, możemy się pomylić cztery razy. pięć razy. Już raz się pomyliłem. Tą misję wykonamy grubo przed czasem, dlatego ją lubię. Dlatego nie ma się tu co martwić o, o to, że nie starczy nam czasu. Dobra, gotowe.